Witam, tutaj Michster z MastersOfGames i dzisiaj już moja, mój trzeci dzień wysyłania filmików z Crasha Bandicoot dwa. No, i co właściwie dzisiaj będzie do roboty? No, przeszliśmy pierwszy pokój portali, przeszliśmy drugi, więc chyba czas na mój najmniej ulubiony, czyli trzeci. No i właściwie co dzisiaj będzie tu do roboty? No, dzisiaj właściwie odkryjemy trochę więcej sekrecików w tej grze. Zdobędziemy kolejny kolorowy kryształ, wrócimy się do drugiego pokoju portali World Roomu i też oczywiście zawalczymy z kolejnym bossem. Chyba tyle jak na taką, takie przedstawienie tego, co dzisiaj będzie, więc wypadałoby trochę omówić poziomy, no jest ich pięć, właściwie jest tylko jeden taki no, z nowym terenem, ale o nim później. Najpierw zacznijmy od poziomu pierwszego, czyli Plant Food. No i właściwie to się zaleca, żeby go przejść pierwszego, ponieważ w nim, mimo wszystko, jak tam widzicie z góry, to pewnie widzicie, to są dwa normalne klejnoty, no ale no niestety nie, to są, to jest żółty, który mimo wszystko naprawdę... Jak, jak ja mam odgadnąć, że to jest żółty, nie wiem, ale to naprawdę jest żółty i ja go dzisiaj zamierzam zdobyć. No wiecie, żółty na żółtej ścianie to tak naprawdę ciężko to zobaczyć. No ale dobra, na, na początek no, w sumie nie jestem pewien, czy będę najpierw zdobywał żółty czy normalny klejnot. No, może nawet zdobędę szary, normalny, za wszystkie skrzynki. Mimo wszystko, jak dla mnie, zdobycie żółtego to jest naprawdę bardzo ciężką robotą, jest dla mnie jedną z cięższych do zdobycia. No jak widzicie już na początku, po jakimś czasie mamy czas od razu ustawiony. Jeśli dojdzie do końca poziomu i czas nam się nie skończy, to wtedy otrzymamy nasz żółty klejnocik. No i właściwie to tyle, jeśli chodzi o żółty klejnot. No jego zdobycie w sumie jest dość proste, jeśli chodzi o teorię, ale w praktyce, praktyce tego czasu jest naprawdę po prostu za mało i trzeba naprawdę wszystko idealnie szybko zrobić, by to, by mimo wszystko otrzymać ten klejnot. No to ja sobie na razie to odpuszczę, może nawet zdobędę jakąś maskę Aku Aku, dzięki temu oczywiście to pójdzie mi łatwiej, bo zawsze będę mógł nie zważać na przeciwników i... To było dobre, to było dobre z tą muchołówką. Wydawało mi się osobiście, że dostałem, no ale... Ja się sprzeciwiać nie będę logice tej gry, jeśli jest na, jeśli jest na moje. Dobra, ja tu, ja tu pierniczę, a tutaj mamy bonusa. Bonus w sumie taki, w sumie dość taki, taki standardowy bonus, skrzynki, dużo jabłek, życie. Nic trudnego w nim jak raczej nie ma. Jest też krótki i szybki. No i dość siedemdziesiąt jabłek, jedno życie. Hmm. Sie, nie, nie taki zły bonus.
No, pięćdziesiąt dwa życia. Dość mało, muszę przyznać, bo myślałem, że będę mieć szybciej maksymalną liczbę żyć, no ale mimo wszystko dużo jabłek omijam. Więcej muchołówek, tylko nie to. Tutaj ciężko czasem jest od nich nie oberwać, zwłaszcza w tym momencie tutaj i... No niestety oberwałem. Za bardzo zaskoczony nie jestem, bo coś tak sądziłem, że po prostu oberwę, to było do przewidzenia. A mam jeszcze jedną maskę, którą właśnie straciłem, ale przeżyję to. Prze-, przeży-, przeżyjemy jakoś. Dobra, no tutaj też trzeba o tym pamiętać, żeby mimo wszystko wszystkie te skrzynki i muchołówki to z-, zniszczyć, no. Mimo wszystko później przejechanie na desce byłoby bardzo ciężkie, gdybyśmy tego nie zrobili, no tak byśmy nie zrobili wszystkich skrzynek. I też w zasadzie byśmy nie, be, nie dałoby się przejechać, gdybyśmy nie zniszczyli tych, nie zabili tych muchołówek bez y, utraty maski lub po prostu bez oberwania się, bez, bez zniszczenia obrażeń. No mamy skrzynek pięćdziesiąt trzy i to maksymalna liczba, czyli mamy klejnocik. Jak na razie wszystko idzie zgodnie z planem, tak jak, tak jak chciałbym, żeby szło od początku do końca, nie tak jak poprzednio, no. Mimo wszystko, no, przeszedłem wszystko w drugim World Boomie, no, ale no, nie można powiedzieć, że bez trudności. Dobra, teraz zróbmy to jeszcze raz, ale teraz już na, na jakże zarąbisty czas, żeby się pochwalić zdolnościami. A teraz to trzeba po prostu wszystko jak najszybciej, po prostu obojętnie jak i gdzie, w jaki sposób, musicie po prostu ominąć wszystko i praktycznie w ogóle się nie zatrzymywać, jeśli chcecie to zrobić. Zatrzymanie się chociaż na kilka chwil, to już od razu możecie to ponawiać. A tutaj mamy kolejną maskę, przyda mi się, bo nie miałem żadnej. Te bomby najlepiej jest ominąć je przez wir. Dzięki temu yy, ominiemy je wszystkie tak bez takiego zatrzymywania się. Dobra, teraz nawet nie będę zważał na te rośliny, bo to nie ma sensu teraz. Ja się tu śpieszę z czasem. Ale ten czas może czasem naprawdę zdenerwować, no. Ale no niestety muszę to przejść, żeby mieć grę na sto procent. A tutaj muchołówki, tutaj coś czuję, że oberwę właśnie teraz. No cóż, ale mam jeszcze jedną maskę, przeżyję z nią. Dobra, to mam dużo czasu, ale teraz najważniejsze jest, byście żadne skarby nie szli jednak teraz niszczyć tych muchołówek, ponieważ to wam tyle czasu zajmie, że na pewno nie zdążycie, jeśli będziecie to robić. A teraz ją szybko omijamy, tą kolejną, ostatnią, zaskakujemy i mamy cholernie dużo czasu! pięć sekund! Wow! To i poszło świetnie!
Nawet nie wiecie, jak, ile czasu mi zajęło wytrenowanie tej planszy, żeby ją w ogóle przejść w tyle czasu, tak w tak krótkim czasie, a teraz mi pięć sekund zostało, wow. To było niezłe. No, mam na, aż upragniony już trzeci kolorowy klejnocik. No, no, zasłużyłeś, niezły czas dostaliśmy, Crash. Tańcz sobie. Dobra, teraz czas na poziom drugi. No, mamy te, też jeszcze cztery inne poziomy, no. Te będę robił to raczej tak, wiecie, od, od pierwszego do piątego, od dziesiątego do, do piętnastego, od dwudziestego do dwudziestego piątego. Nie będę jakiejś tam własnej chronologii sobie, jakąś własną chronologię sobie wybierał. Dobra, to, to jest kolejny poziom taki kanalizacyjny, jak ja tu śmiem, jak to, ja to śmiem nazywać. Tu mamy takiego trochę dziwnego przeciwnika, muszę to przyznać. Okej, no on tak takim miotaczem ognia, jakby próbował nas trafić. Trzeba po prostu poczekać, aż on przestanie, aż mu się to znudzi i wtedy go szybko zaatakować. No mimo wszystko trzeba bardzo szybko go zaatakować, bo on dość bardzo krótko, on ma, no po prostu mamy bardzo mało czasu, bo czy, jeśli tylko się trochę spóźnimy, to już od razu zabiera się za miotacz i nas atakuje. Wtedy zaatakowanie go jest niewykonalne. Dobra, tutaj kolejna woda, no i o, maska. I tutaj mamy, no, drogę czaszki klejnotu. Ja tam jakąś drogą, ja tak, ja tak jakoś drogą klejnotu to się nazywać, ale ja do niej jak na razie nie idę. No z tego powodu, że jeśli chcecie mieć dwa klejnoty jednocześnie i, i z y, drugi klejnotu, drugiej czaszki, y, to musicie też, y, musicie właściwie to albo tą zrobić tą y, planszę dwa razy, albo przejść do przodu i później się cofnąć. To, jest, to są dwa sposoby, jeśli, jeśli właściwie jest tylko jeden sposób, bo jeśli chcecie dwa jednocześnie zrobić, to musicie iść najpierw do przodu, a później się cofnąć. Dlatego, że jeśli, yy, jeśli nie zdobędziecie wszystkich yy, skrzynek na pewnym tym odcinku, to po prostu tam, gdzie nas przeniesie yy, po, po wykonaniu drogi klejnotu yy, platforma, to po prostu będziemy, yy, ominiemy kilka skrzynek, nie zdobędziemy do wszystkich skrzynek klejnotu. Tak ja się tu pomieszałem ze słowami, nie wiem, czy to wszystko, co powiedziałem, było zrozumiałe. No ale, no ale cóż, się... Obejrzę to jeszcze raz, to przeżyję. To, to, to ocenię i chyba będę, chyba przeżyję to. Dobra, tutaj kolejny bonus, no... Też trochę nudny, bo nic tutaj, prawdę mówiąc, nie ma. dziesięć skrzynek, no trzydzieści jabłek. Gdyby nie to jedno życie, to, to naprawdę byłby trochę paskudny bonus. Nic by praktycznie nie było oprócz skrzynek. Bo mimo wszystko trzydzieści owoców łumpa, no... Nie wiem czemu jakoś tak ja to jabłkami z, yy, mam nawyk nazywać, więc no wybaczcie, jeśli czasem się tak będę nazywał.
A tutaj właściwie teraz mamy taką jakby nowość, o której wam teraz nie powiedziałem, no to jest taki jakby wiatrak, który też te, robi to samo co ten poprzedni, tylko że w przeciwieństwie do tamtego on jest jakimś realnym zagrożeniem, bo po prostu o, widzi, on się tak bardzo szybko obraca i takie i to coś w tym stylu, no i jedyny, przejście przez niego jest absolutnie niemożliwe. No jedyny sposób, żeby przez niego przejść, to właśnie strzelanie tymi robotami czyszczącymi, wtedy kiedy one się pojawiają. Jeśli tak to, takim strzelimy w to, to śmigło, to jedno ze śmigł się urywa i możemy przez to przejść. No, yy, ne, w sumie teraz nie wiem, czy w ogóle jest to możliwe, jeśli jest chociaż jedno śmigło. Tam chyba muszę wszystkie śmigła, żeby to było możliwe przejście. Ja osobiście nie będę ryzykował. I okej, mamy trzecią maskę, no to mi się przyda. Dzięki temu to szybciej, to szybko mi wszystko pójdzie. Dobra, teraz wypadałoby się wrócić. Tutaj będziemy mieli... Muszę przyznać, że robienie let's play to ciężki kawałek chleba, bo coś takiego jak prywatność, no mimo wszystko by się przydało przy robieniu filmów. Muszę, muszę to przyznać, no, ale dobrze. Wybaczcie to cięcie. Kontynuujemy. No, mimo wszystko z trzecim poziomem maski, no to przejście do tyłu nie jest żadnym problemem. Po prostu biegniemy na chama i wszyscy, wszystkie przeszkody tu znikają na, na naszej drodze. No, dosz, doszliśmy szybko. I czas na kolejną drogę czaszki klejnotu. Ja to, ja drogę klejnotu będę tego nazywał, chociaż słyszałem, że to podobno jakaś nieoprawna nazwa, bo to jest moja nazwa. No ale okej, to teraz powiedzmy trochę o tej drodze. No cóż, to jest trochę takie ciekawe, o, o, takie, nie wiem, urozmaicenie, ponieważ tutaj zawsze, ale to zawsze będzie, będzie woda niebezpieczna, ale zaelektryzowana, żółta. Stu, za, za, oboje nie ma, nie macie co, ile, nie macie co czekać, bo zawsze ona będzie mogła was zranić. Po prostu nie macie co kombinować, po prostu musicie przejść jak najszybciej. To jest was, to jest zadanie. I czy ja tutaj nie stracę kolejnego maski jak poprzednio? Dobra, szybko, szybko, szybko! Dobra. A, no straciłem nie, już dwie maski, no to nie było miłe doświadczenie. Jeszcze kolejny mnie zanie się będę tak wyczekiwał. Dobra. Z jednej platformy na drugą i na trzecią. I... Dobra. Doszliśmy do końca. No, skoro już doszliśmy do końca, no to no, no, możemy wreszcie kontynuować poziom. Tutaj najlepiej jest najpierw iść w prawo. To, to jest najbardziej polecane, żeby właśnie aktywować te skrzynki. Teraz lecimy w lewo. I znowu ten gościu z miotaczem ognia. Nie wiem czemu, ale on też. Że na, na, ty, na konsoli to on zawsze jakieś mi problemy sprawiał. Nie, nie wiem co to za jakieś dziwne, nie wiem, jakieś dziwne problemy wtedy on sprawiał. Bo on aż takim ciężkim y, przeciwnikiem nie jest. Dobra, mamy nasz kryształ i też maskę, no i dodatkowe życie, no. Tyle rzeczy dziś teraz dostaliśmy.
I no, udało się. Już myślałem, że coś jeszcze się tu, coś jeszcze się tu nie uda, no ale... No wszystko jak na razie idzie świetnie. Nie zginąłem ani razu. Przynajmniej tak mi się wydaje. No, ale ja nie zginąłem chyba, czy nie? Pamięć mam kiepską, ale raczej nie. Najwyżej maski tracę. No teraz jeszcze jeden nam został do... I teraz szybko... O, udało się, no. To idzie szybko, naprawdę. Szybko mi idzie, coś sądzę, to będzie krótka część, naprawdę. Nie wiem, ile razy powiedziałem już naprawdę, no ale zresztą nieważne. No i raz, i dwa, no i trzy. Więcej tańca. Więcej tańca. Teraz jeszcze Koko nam się chce wtrącić.
I hacked into Cortex's computer and found detailed plans for an improved Cortex Vortex and a suspicious-looking space station.
Swoje trzy grosze chce wtrącić do tej, do, do tej gry.
I'm not sure, but Cortex might be trying.
Dobra, teraz zostały nam jeszcze trzy poziomy do przejścia, no ale teraz już mimo wszystko nie będę przechodził trzeciego. Dlatego, że w trzeci i piąty poziom to są te, którym tracimy maskę Aku Aku, jeśli do nich wejdziemy. Dlatego ja teraz zdecyduję na przejście czwartego.